Halo! Ysi, pysi! Dusi!
Jesteś żółwiem, a nie psem.
On się dusi do wody, do...
Jesteś żółwiem, a nie psem. O!
Dobra, jestem w wodzie.
O, siema.
<laughs> Siemanko, kto jest łapanko?
O Jezu, o Jezus.
E...
Ja nie. Ja nie jestem łapanką, ale musimy przetrwać.
To jest łapanko? Tak, łapanko.
Hide and seek.
Tak.
Tak, łapanko.
Halo! Halo, pani rekin!
Dobra, chodźcie się schowamy gdzieś razem.
Pani krokodyl znaczy.
O!
Ej.
Siema.
Siema.
Gdzie jesteście? Bo ja nie jestem łapaczem jak coś.
Chodź, Ola robi. Ola, uważaj, uważaj, tu jest za ścianą, za ścianą już jest. Widzisz ją?
O!
Ola, Ola, bierz go, bierz go.
Nie jestem
Mój.
Ale go wciągnąłem.
łapaczem, mówcie gdzie jesteście, no.
E, jesteśmy na zielonej strefie.
Eee, tak, na zielonej
Musisz znaleźć zieloną
Ja jestem na...
strefie.
strefę.
Jak zielona strefa, no?
Ola, chodźmy w drugą stronę, bo ona jak tu przyjdzie, to jesteśmy w pupie. O, o, widziała mnie już.
Po prostu przeszł przeszłam na drugą stronę, Krystian.
Mnie już widziała.
Ja próbuję was znaleźć.
Krystian, schowaj się pod ławką.
Kurde. Jestem samotnym żółwiem, błagam was!
E, na jakim...
Nie, ona mnie widzi!
Na jakim kolorze jesteś, Mateusz?
No!
Niebiesko mi tu dookoła.
Umarłem.
Już?
Tak, no bo się sfokusowała na mnie, nie miałem się gdzie schować.
Jesteś żółwiem, stary, ty się chowasz.
No właśnie,
A blondyna?
A ja się boję.
no, jestem wolny!
Blondyna? Blondyna ci złapała?
Um,
Tak.
Dobra, to wiem gdzie ona...
nie. Nie.
A ty jesteś pod ławką, Ola?
Tak! <laughs> Czy ona dalej tu ławkę
Dobra, ja jestem na górze tutaj. E...
Ja do was pełznę powoli.
kampi? O! Siema!
<laughs> Siemanko!
Tylko nie podchodź do tych do brzegów, jak ona tu jest.
Ej, ej, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, idę na środek powoli. Wejdziecie do mojej klatki i się schowamy.
Poczekaj.
Nie, biegnie, biegnie, biegnie blondyna, blondyna biegnie.
Ale muszę tego
Wy się schowacie.
Dobra, już.
chipsa! Muszę chipsa!
Halo, no chodźcie do mnie do klatki, ja was schowam. Pysi, chodź, ja cię schowam.
Gdzie jesteś?
No ja jestem na środku już.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj!
No ja jestem na środku.
No ja wchodzę drzwiami. Widzę Olę, widzę Olę, widzę Olę.
O, widzę, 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 widzę cię. Dobra. Dubi dubi dua, dubi dubi dua, dubi dubi
Nie, prawa autorskie.
Patrz, ja stanę tak i schowaj się w mojej klatce.
dua.
Gdzie, gdzie, gdzie mnie widzisz? Gdzie mnie widzisz?
<laughs> Siema, Pysi.
Gdzie ja jestem? Gdzie mnie widzisz?
Chodź na środek, chodź na środek.
Dobra, idę, idę.
Jakie to jest O P?
Szczególnie jak jesteś tym samym zwierzakiem.
Siema.
No.
Yy... O, siema!
Siemanko.
Siemka, witamy serdecznie,
Siemanko.
<laughs>
Olu.
Gdzie ona? Nie widzę jej na razie.
Czekaj, próbuję się dostać tak idealnie jak ty.
<laughs> Się pochowali. Ola, tobie dupka trochę wystaje. Jeszcze trochę bardziej do tyłu. Jeszcze troszkę do tyłu.
Czekaj, ja próbuję się ułożyć tak samo jak Krystian, żeby postać była tak samo.
Jeszcze troszkę do, nie, do przodu teraz. O, dobrze, dobrze, dobrze.
No nie mogę, no pyściak mam za
O!
Teraz jest dobrze, teraz,
długi.
O, patrz na nas, Krystian, jesteśmy <laughs> idealnie praktycznie.
teraz idę. <laughs> Jesteśmy jednym, jednym żółwiem.
Idealnie. Idealnie. To jest, to jest po prostu mua.
<laughs>
Big brain!
Jak się schować?
<laughs> Big brain time!
Tak, e, nie znajdzie nas.
Wszyscy powinni tu do nas dołączyć się schować w środku.
Tak.
Tak, po prostu cały team siedzi w jednym miejscu.
<laughs> Cały team wie. Ła, takie, ej, złapaliśmy jedną, nikogo nie możemy znaleźć, jest tylko jedna klatka na mapie. <laughs> Wszyscy w tej jednej klatce.
Czekajcie, czekajcie, aż twórcy gry nas obejrzą i dodadzą hitboxy do tej klatki.
Nic nie mówiliśmy.
No.
<laughs>
Nic nie widzieliście, halo.
<laughs> Nic nie widzieliście, to zostanie na pewno wycięte.
To zostanie między nami.
<laughs> I bęk!
I bang!
Darmowe pieniądze. O, M V P Ola.
Wygraliśmy! Koneko M V P!
czterdzieści! Nice, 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 nice. Um, halo?
Co?
Halo?
Okej, czyli y, nie mogę nic kupować już za Robuxy. Popsułam Robloxa.
Jak?
No, wyskakuje mi, że...
Może wszystko wydałaś już?
Nie, mam jeszcze dwa tysiące, spokojnie, spokojnie.
<laughs> Spokojnie.
Chodzi o to, że próbuję coś kupić i wyskakuje mi, że no, błąd jest, siema, pozdro.
A co chcesz kupić?
O, o, nie, nie, ty kurde kocie, ty!
Drzwi otwarte.
Biegnę już do nich.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, ten jest mój.
Dubi dubi du, a dubi dubi du, a pomocy!
Spadaj.
Goni mnie jakaś różowowłosa!
Gdzie są?
Get here! Zostaw żółwia!
Czy my naprawdę mamy tylko jedne drzwi otwarte? Tylko jedne?
I ja właśnie w nie wlazłem. Uuu.
Nie, zostaw tego chipsa, zostaw go, zostaw go!
Uuu.
Przyszła tu jakaś różowowłosa.
No nie.
Właśnie ja tutaj jestem koło niej i ona mnie nie widzi.
O nie, ona chipsa pilnuje, chłopaki.
O nie, o nie.
Dobrze, mnie nie przypilnowała, lol, ale głupia. <laughs>
Ola! Za tobą!
Ja muszę tego chipsa wziąć! Nie dostaniesz mojej dupy, nie.
Jakiego chipsa? Mojej dupy?
Nie.
Pocałuj mnie w dupę!
Do dupy mi się do nie... Do dupy mi się nie dobierzesz.
No złapała mnie, no! Dobra, było warto, chipsa dostałam.
O nie, mnie też goni. Ja muszę szybko lecieć do drzwi. <laughs> Biegnij, żółwiu! Ile sił w skorupie!
Biegnij, biegnij, biegnij.
Siema, kolega żółwiu!
Siema!
Kolega!
<laughs> Znowu!
Nie!
Nie!
Nie! Nie! Proszę!
Czy drzwi wam się zamknęły
Nie!
Za zamknęło
właśnie?
Krystian się zbugował!
mnie. Halo? E.
Wyjdź! No co jest?
Ratunku!
<laughs> Utknął!
<laughs> Ratunku!
Um,
Utknął! Pomóżcie mu!
Ola!
<laughs>
e, co jest?
Ola, ratuj mnie!
Poczekaj, poczekaj, bo mam drzwi
O!
Ej!
obok.
Krystian utknął!
Kot się zablokował teraz! Eee.
Matko jedyna!
Gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
Krystian utknął w ścianie!
Nie, ja, ja już, ja już żyję, ja już żyję, ja już żyję.
Już żyjesz?
A, już żyjesz, dobra.
Dobra. O, siema.
Siema, Ola.
Siema. Super respa dostałam.
Siema, siema.
O, dobra, tutaj.
O, ja też.
Różowo włosa idzie powoli, uważajcie.
O. Dobra, ja chipsy zbieram. O.
Wszystko, no, wszystko nie jest pięćdziesiąt procent przeceny.
<laughs> Wszystko nie jest pięćdziesiąt procent.
Fajne to było tak. Ej, ale ten sklep jest dwadzieścia cztery na siedem. To fajny sklep.
A jesteś pewien?
Jest.
Tak.
Woo! Zaraz mogę kolejny punkt zdobyć, o ile mnie różowa
Dobra.
Dobra.
pinda nie złapie.
<laughs> Różowa pina.
Ja, próbu- ja próbuję szukać chipsów, koledzy moi, bo mi na chipsach
A,
A wszędzie leżą,
zależy.
ja mam właśnie chipsika.
Ola.
No ja zbieram sobie tutaj, szukam.
Dostajecie po dwa punkty za wejście w bramkę, czyli bardziej się opłaca wchodzić w bramki niż zbierać chipsy.
A chipsy ile dają?
O, halo, bracie żółwiu, jeśli to ty.
Co dają chipsy w ogóle?
E,
Jeden?
Nie, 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 nie.
jeden, tak, jeden dają.
Nie dało mi nic.
No fuck!
Chipsy dają jeden, tak.
A gdzie jest kolejne otwarcie?
Chipsy dają jeden.
Ej.
No i zaraz się otworzy.
Zaraz się otworzy.
O, dobra, gdzie? O, w tym samym miejscu, lol.
O, lol.
Okej, nice.
Wracam.
Ojej.
To ja też wracam.
Wracam.
Nice!
Siema, kolego żółwiu!
Halo, brat żółw, to ty? Siema.
Ja tam
Wirtualna
Wirtualna
idę!
płetwa!
piąteczka, płetwka.
Ja tam idę! Halo!
Płetwa dla ciebie.
Wirtualna płetwa.
<laughs> Wirtualna płetwa dla ciebie.
Wirtualna płetwa. Jest!
<laughs>
A!
Halo, witam panią krokodylkę.
Halo! Halo!
Siema.
Siema!
Ej, ale wirtualna płetwa brzmi jak strona porno dla żółwi.
<laughs>
<laughs>
Tak, stricte, co nie?
Chcesz ze mną złożyć jaja?
Je
<laughs>
<laughs> Siema.
Jezus Maria.
O, udało się,
I wyobraź, i
O, teraz cały czas
Krystian.
wyobraź sobie te wyobraź sobie te filmiki żółwi, które kopią, wiesz, piasek, żeby jaja złożyć na plaży.
mnie respiło obok. A teraz jestem po drugiej stronie mapy.
A! <laughs> Mój chips! Haha. I co, głupio ci, kocie?
Co, haha?
No bo kot mi jakieś tu chipsy zabiera. Nie fajnie, nie fajnie.
A, ja pływam w fontannie, jestem żółwiem ogólnie.
Yy, super, bardzo się cieszę.
Ugu- ugułem.
A ja bejtuję tu babkę, ona mnie...
A gdzie jest różowa?
Gania mnie, gania mnie, gania mnie w kółko.
Mateusz, nie wiem, czy wiesz, bo ty grasz to chyba pierwszy raz.
Ja mam trzynaście sekund i nie wiem, czy zdążę jeszcze.
Yy, to jest mój najulubieńszy tryb w Roblox teraz. Jest najpiękniejszy na świecie. Kocham go.
To dobry typ, znaczy, że Roblox.
Po polecam.
Jeszcze, patrzcie, jeszcze zdobędę kolejne dwa punkty. Bęk, ale jestem graczem. piętnaście kostek.
Dobra, ja mam szesnaście, lol.
Nice!
Ej, czemu?
osiemdziesiąt!
Ile? Co? Ja też osiemdziesiąt zarobiłem, ale
Ile miałaś?
Wow.
czemu go Ola jest M V P? Ile miałeś kostek?
E, nie wiem, ile zebrałam. Bo, a jestem M V P, bo jestem najlepszym graczem.
Dużo.
<laughs>
O Boże!
Trzy
Ola!
Tak!
Ola!
O Jezu!
Ola!
<laughs>
A wiedziałaś, że taki jest, czy tylko strzelałaś?
E, zobaczyłam, że jest różowy e, Krystianie aligator, więc stwierdziłam, że musi też być krokodyl, <laughs> więc po prostu wydawałam robuxy na ślepo.
Ja.
Możesz się ruszyć troszeczkę w prawo, chcę bardziej na siebie popatrzeć, bo jestem taka piękna, proszę. Albo w lewo, w lewo, idź w lewo, proszę, Krystian, mów, mów.
Co?
O Jezu, dziękuję, jestem taka piękna.
Idę sobie. Odsuwam się, proszę. Jezus, Ola.
O Jezu, jestem cudownym krokodylkiem.
O! Hello!
O! Jestem cudowna.
Hello!
Hello! Biegam, biegam z trzema kotkami.
Łatwo będzie poznać tego różowego krokodyla! Aligatora!
Aligator. P, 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 P! To nie jest aligator!
Nie, e, przepraszam, przepraszam, przepraszam!
To nie jest aligator!
Pokaż, pokaż mi swojego krokodyla.
A ja już złapałem jednego cwaniaka tutaj.
O. Złapałeś jednego cwaniaka? O, co? To ty, ty łapiesz?
Cwaniaczka. <laughs> A ja
Widzę cię.
A, to już wiem, gdzie mo...
widzę ciebie!
Siema!
<laughs> Siemanko!
<laughs> Siemanko!
Pokażę ci sztuczkę, pokażę ci sztuczkę.
Nie.
Halo, pani, a, a, widzę cię. I widzę, jak pysi, jak idiota próbuje cię złapać.
<laughs> Bawmy się póki młodzi.
Nie! <laughs> A, prawie spadłam!
Co tam? Byku? No nie!
Prawie cię capnął, Ola, uważaj.
No idź to, idź to!
A ty! No chodź, Ola!
Ja nie chcę.
<laughs> No siora, dawaj.
O! O!
Chcę te... Ty go wziąłeś?
O, twojego... <laughs> Co myślę? O, kurde.
No ko... Mateusz, pro... O jest! Nie! Jak?
<laughs>
No jak? To jest bez sensu!
Stój, stój! Chciałem powiedzieć, żeby mnie połapał tak jak ciebie, ale mnie na, bez, bez pytania złapał. Takie...
Całą ekipę
Fajnie.
Ale to jest bez sensu!
wyłapałem! <laughs> Najlepszy kaczer, największy polski kaczer, pozdrawiam.
No nie!
<laughs> Łatwo, ziomeczki.
Fuck!
O, Mateusz będzie łapał, już widziałam, już
O!
Nie kliknęło mi!
widziałam.
<laughs> Nie kliknęło mi!
Kliknęło mi na jakąś... Na jakąś idiotkę, która się nazywa Pamela.
Pamela trzydzieści.
No znowu on łapie? Jaka jest na to szansa?
Siemano, siemaneczko. Największy polski kaczer.
Największy polski kaczy.
No mówię ci.
O, super się ma drzwi. Dzięki, pierwszy punkcik. Pozdro, pozdro.
A, ja już złapałem jakiegoś kotka. Kotecku! O fuck, zapomniałem, że są drzwi!
Siema, Puzonik.
<laughs>
Ola, Ola, Ola.
Co? Co?
Największy polski kaczer.
Tu, za tobą.
Co? Gdzie za mną? Gdzie?
A, mamy tutaj kolejnego kotka.
O! A! A!
Siema.
My?
A! Za tobą! Za tobą!
Bum. Aaaa! Nie znajdzie mnie, pa, nie znajdzie mnie.
No nie, no zostaw mnie! No nie, no z drugiej strony!
<laughs> Mnie nie znajdzie! <laughs>
Nie! Nie! O!
No już biegłem, żeby ukraść tego fraga.
A mnie nie znajdzie! <laughs> Jak się skampiłem!
Dlatego zielony jest najlepszy w tej grze.
Gdzie on się skampił?
Mateusz tam chodzi krzaki, ogląda, kot mu pod tymi, pod ławką siedzi.
Tak, wiem, tego kota wiem akurat.
Ty go możesz złapać pod tą ławką, nieważne jak stoi.
Wiem, złapałem, złapałem.
Nie! <laughs> Wyskoczył drugą stroną!
Nie wyskoczył.
Zobacz za tobą!
Kurwa mać.
Krystian, przestań!
Co się dzieje? Co się dzieje?
Ty podły, ty.
Oni... O, cześć Ola.
Siema. O Boże, teraz tam są drzwi.
Siemka.
Krystian, nie w tą stronę. No, no, no. O, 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 chyba nas, chyba nas widział, chyba nas widział, chyba nas widział.
Wiem, wiem, ja pełznę. Co? Nic nie widział, on jest głupi i ślepy.
Ta? Jesteś pewien? Dlatego za nami idzie.
Nie jestem pewien.
You fucking degenerate.
Nie wiem, bo to przypadek totalny.
Okej. O ty, zabrałeś mi.
Leci.
Dobra. O, ku-, o kurde.
Starałem się. No idź stąd, grubasie, spadaj stąd.
No nie, no ktoś inny mnie złapał!
To jest... Jak ja was obserwuję!
No nie!
Największy polski kaczer!
No nie! Proszę, nie!
M V P.
Nie ma gdzie iść zbytnio.
Dawać M V P.
O, ja w klatce siedzę.
<clears throat>
Fajnie.
Ja też siedzę w klatce. Ty tam, Ola, się tak walasz? Nie, to chyba nie ty się tam tak walasz.
Nie.
Ja szukam waszych klatek, żeby was instant złapać.
Nie, to nie ty.
Weź się odwal, co? Spadaj.
O, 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 coś tu mam, coś tu mam.
Pa, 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 pa.
Gdzie ten, gdzie ten grubysi?
Przy mnie.
W twojej dupisi.
Ten problem, że jest w miarę blisko mnie.
<laughs>
Dobra, oddala się, oddala się. Jest dobrze, jest dobrze.
Jak oni kampią tam. O! Siema. Drzwi się otworzyły obok mnie.
Oś, no obok mnie też się otworzyły, pozdro.
Złapałem instant typa, który się wyszedł z klatki, bo spadłem na niego.
Ola, Ola, za tobą!
Siema.
Siema. Css. Pum!
Pum.
<laughs> Pum! Skibidi papa.
O, znowu tu się zrespiłam.
O.
Nice.
Siema. O! A! Nie, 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 nie.
Co? Grubysi cię goni?
Nie, ja nie gonię.
Nie, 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 nie.
O, ja idę do tego małego przejścia, od którego ucieka, ucieka grubysi. Nieważne. Ta, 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 punkty.
No nie.
<laughs>
Największy polski punkciarz.
Największy polski siatkarz.
Siatkarz.
A!
O, chyba Pysi nie zdąży. Chyba Pysi... Chyba Pysi tu nie zdąży.
A!
O, nie zdąży!
Dobrze.
A, ty parówo.
<laughs>
<laughs> Dobrze, dobrze.
Ale go zrobiłem.
Skupienie, pełne skupienie. Krystian, damy radę jeszcze, damy radę.
Boże, tam dziewczyna jest i ona
Gówno tam,
No wiem, że
kampi.
nie dacie rady.
ona kampi, no głupia jedna baba.
O, to jak ona kampi tam, to ja idę kampić tu.
Super.
<laughs> Co by się jakoś wyrównało.
To jest kamperka.
Kamperka.
Uciekła. Jeszcze zdążę. Jeszcze zdążę.
Ja też zdążę.
Nie
Nie,
O,
zdążyłem!
ja nie zdążyłam.
M V P ukradzione!
O, Krystiana przycięło.
Tak! Siurka mi przygniotła. Co?
<laughs> Okej.
Co?
Okej, dobrze.
Już wam, ale już wam, ale muszę wam coś pokazać, zanim tego.
No, dawaj.
Patrzcie.
Nie, tak nie robią żółwie.
O, koron...
Ukłony.
Koronatis.
What?
Koronatis.
Ukłony dla mnie.
Piękne, piękne.
Koronacja.
Koronawirus gratis!
O! <laughs>